Bądźże pozdrowiona, postny ożywa, w której Jezus Chrystus, bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej chosły. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas. Krysyte, wysłuchaj nas, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty Boże, zmiłuj się nad nami, Święta trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościołowa, módl się za nami. Matko miłosierdzia, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nadziei, módl się za nami. Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza. Matko się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno godna. Módl się za nami, Panno Wsławiona. Módl się za nami, Panno Womorzna. Módl się za nami, nowa Łaskawa. Módl się za nami, Panno Wiewerna. Módl się za nami. Stwierdziadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolicą mądrowości, módl się za nami. Przyczyną naszej radości, módl się za nami. przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. przybytku chwalewnym, Przybytku By sławny, pobożnowości, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidochowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domienie złochoty. Módl się za nami. Arko przymierza, Módl się za nami. Bramo niebieska, Módl się za nami. Gwiazdo zaranna, Módl się za nami. uzdrowienie chory, Módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami, pociech komigrach, módl się za nami, pocieszycielko strapiony, módl się za nami, wspomożenie wierny, módl się za nami, królowo aniołów. Królowa się za nami, królowo patriarchu, się za nami, królowo proroku, módl się za nami, królowo apostołów, módl się za nami, królowo męczenników, módl się za nami. Królowo, wyznawców, módl się za nami. Królowo, dziewic, módl się za nami. Królowo, wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo, bez nazwy pierworodnej poczęta, W zielęka, módl się za nami, Królowo Różańca Świętego, Módl się za nami, Królowo Rowodzi, się za nami, Królowo Pokoju, Módl się za nami, Królowo Powolski, Módl się za nami, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Wysłuchaj nas, Panie. Słuchaj nas Panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, módl się za nami, święta Boża Rodzicielkom, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowy. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługą swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za stawiennictwem Ma Najświętszej Maryi zawsze dziewicy. Uwolnij nas od odczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza. Porędowniczko nasza, pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synem swoim na nas pojedna, Synowi swojemu na nas poleca, Swojemu Synowi na nas oddawa. Módlmy się o ustanie pandemii, o pokój na świecie, wspólnie śpiewając suplika, suplikacje. Święty Boże, Święty Mocny, Święta Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty Mocny, Święta Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty Mocny, Święta Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, Wybach nas, Panie. O od nagłej niespodzianej śmierci, Zachowaj nas, Panie. O od nagłej niespodzianej śmierci, Zachowaj nas, Panie. O od nagłej niespodzianej śmierci. Zachowaj nas, panie. My grzeszni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, panie. My grzeszni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, panie. My grzeszni Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, panie. Prosimy Cię, Panie Boże, o Twoje błogosławieństwo. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy raz, Niech przed nowym testamentem starych praw ustąpił czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi Chodź po wszystkie, weźmy z nich. Niech podaje wiek wiekowi Tym triumfu dzięki czci A równemu im duchowi Niechaj wieczna chwała brzmi Amen że Ty nam dałeś prawdziwy chleb z nieba. Spraw, abyśmy mocą duchowego pokarmu zawsze żyli w Tobie i w dniu ostatecznym chwalem nie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o, żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O, żywy chlebie nasz w tym sakramencie. cię łąki umajone, góry doliny zielone, Chwalcie cieniste gańki. Źródła i kręte strumyki, Chwalcie cieniste gańki, źródła i kręte strumyki, co ich raz morza falachami powietrzu buja z przydłachami, Chwalcie z nami panią świata, jej dłoń nasza wieniec. Chwalcie z nami panią świata, jej dłoń nasza, wieniec lata.